Jesteśmy na Śląsku. Montowaliśmy tutaj niedawno rekuperację w domu o powierzchni 200 m2. Będzie tutaj rekuperator, który dostarcza 500 metrów sześciennych powietrza. W rekuperatorze będzie zastosowany filtr antysmogowy, ze względu na to, że na Śląsku w zimie jest to wskazane. Cześć, z tej strony Karol z psbud. Zachęcamy do zakupu gotowych zestawów do montażu rekuperacji. Dzisiaj jesteśmy u naszego klienta Roberta.
Witam wszystkich.
Wykonywaliśmy u niego instalację, bo chciał, żebyśmy mu tą instalację wykonywali. Powiedział, że sam raczej nie chce się tego podjąć, ale jest świadomy całej instalacji i dzisiaj chciałby nam o tym opowiedzieć.
Dokładnie.
Zaczniemy od tego, tak, że miałeś tu przygotowane już na etapie wylewania stropu otwory.
Tak. Na wylewaniu stropu.
A dlaczego w ogóle zdecydowałeś się na rekuperację?
Zdecydowałem się na rekuperację z tego względu, żeby na bieżąco mieć przepływ świeżego powietrza, było filtrowane to powietrze. Dlatego.
Okej. Tutaj mamy wejście do domu, tak?
Tego wejście do domu, tak.
I tutaj co zainstalowaliśmy sobie?
Tutaj jest wyciąg. W tym miejscu był już przygotowany, tak jak mówiłeś, na etapie
Tak, otwór był przygotowany już na etapie lania stropu, dlatego że stropy są tu żelbetowe, więc wiadomo, że koszt odwiertów jest dosyć duży, a tutaj już te koszty odeszły, nie?
były odeszły dokładnie.
Odeszły, dokładnie. I tutaj jest wiatrołap, w wiatrołapie wyciągamy zużyte powietrze, zawsze jakieś nieprzyjemne zapachy w wiatrołapach zostają. Przechodzimy dalej. Następne pomieszczenie, tutaj co mamy, Robert?
To jest będzie łazienka.
Tu będzie łazienka, jest zamontowany wyciąg. Tak, cała instalacja, która nawiewa lub i wywiewa nam tutaj parter, jest położona na piętrze. Jak przejdziemy do góry, to pokażemy. Tutaj dalej co mamy?
Tutaj jest spiżarka.
I tu co zainstalowaliśmy Tobie, Robert, w spiżarce?
Tak samo wywiew.
Wywiew, tak. Tutaj w kuchni były przygotowane dwa otwory, tak?
Również otwory. Tak jest.
Więc postanowiliśmy wykorzystać obydwa. Do jednego dołączyliśmy ile rur? Dwie.
Dwa, tak.
Do drugiego jedna.
I tutaj jedną.
A co tu masz tutaj to?
Tutaj będzie przygotowane na okap, który poleci całkowicie, będzie miał wyciąg do samego dachu.
Okej.
Do wywietrznika z dachu.
Tu przechodzimy dalej. Ta część to jest jadalnia.
Jadalnia.
W jadalni był wykonany otwór
Nawiew.
pod nawiew.
Nawiew. Tutaj był podnawiew, tak jest.
Pod nawiew. Dalej, tutaj mamy salon.
Tutaj mamy salon.
W salonie Tu były tak, tu były przygotowane też otwory, a wywierciliśmy Ci nowy ze względu na to, że estetycznie Ci to nie pasowało Ci to estetycznie.
Tak jest. Żeby było by nie pasowało estetycznie.
No także
W tym miejscu akurat będzie lampa zawieszona i symetrycznie by ten nawiew, dobrze mówię?
nawiew.
Nawiew, tak, by nie pasował w tym miejscu. Dlatego jest nowy otwór przygotowany.
Chciałbym tutaj powiedzieć o jednej rzeczy. Po tej stronie budynku mamy nawiewy, tak? Po drugiej stronie budynku, kuchnia, spiżarka, łazienka, wiatrołap, mamy wyciągi. Cyrkulacja będzie się odbywać w ten sposób, tak, że tutaj będziemy nawiewać powietrze i tam wyciągi będą wyciągać nam powietrze zużyte. Przechodzimy na górę, na piętro. Zaczniemy może od korytarza. Na korytarzu między krokwiami umieściliśmy skrzynki rozdzielcze. Są dwie skrzynki zamontowane rozdzielcze na cały dom. Czemu, Robert, zamontowaliśmy Ci dwie skrzynki rozdzielcze na cały dom?
Z tego względu, żeby rury Spiro nie były prowadzone po ścianach w pomieszczeniach, tylko są bezpośrednio prowadzone rury giętkie po kominie, tu po ścianie, podłogi.
Tak. Zależało Ci też na tym, żeby w razie czego mieć kiedyś dostęp tak do tych skrzynek rozdzielczych i od góry taki dostęp jest bezproblemowy po zdjęciu rury Spiro po prostu.
Żeby dostęp tak. Bezproblemowy. Można, tak jest.
Nie? Ok. I teraz tak, tu jest skrzynka nawiewna, tak?
Nawiewna, tak.
Zaraz tu pokażemy. Po tej stronie jest skrzynka wyciągowa. To może zaczniemy co od nawiewów.
Od nawiewów tak jest.
Tutaj widzimy rury nawiewne, Robert, które nawiewają nam na parterze ten salon i jadalnię.
Na parterze tak. I jadalnia.
Tu tymi rurami zeszliśmy. Tak? Po kominie. Do komina będzie zabudowany taki tutaj dobudowany mały szacht, żeby je zakryć, tak żeby nie było ich widać. Takie miejsce wybrał Robert.
Dokładnie.
Także tak, zeszliśmy tutaj rurami nawiewnymi, tak, które idą do salonu i do jadalni. I teraz pokażemy, w których miejscach one się znajdują. Tutaj te rury i te skrzynki rozprężne dostarczają nam powietrze nawiewane do salonu. Tutaj do jadalni. Teraz pokażemy może rury wyciągowe.
Tutaj jest pokój. Tak, Robert, tu jest pokój.
Pokój można nazwać strychem lub strych.
Taki stryszek. Robert chciał, żebyśmy poprowadzili mu pionowo te rury właśnie tędy, dlatego że tu ma taką ścianę odstającą i sobie zabuduje to fajnie na równo, także nie będzie tego w ogóle widać, tak? I teraz zeszliśmy tymi rurami tutaj od skrzynki rozdzielczej. Od razu idą nam za ścianę do tamtego pomieszczenia. Pokażemy, jak to w tamtym pomieszczeniu wygląda.
Może by... O.
Pierwsza skrzynka rozprężna, wiatrołap.
Wiatrołap, tak.
Druga, łazienka,
Łazienka. To jest łazienka, tutaj mamy spiżarkę i tutaj jest kuchnia.
tak? I tutaj jest kuchnia.
Dwa razy kuchnia.
Wszystkie te rury, które idą po posadzce, właśnie tutaj, będzie tu przychodziła warstwa styropianu 10 cm i na górę wylewka 6 cm.
Tak jest, 10 cm.
Także podniesie się nam tu wszystko jeszcze o 16 cm.
Czyli będzie do którego miejsca tutaj?
Przy oknie pod gdzieś do tego miejsca, tak?
Można powiedzieć równo do okna. Tak.
Opowiedz nam teraz, tu jest skrzynka rozdzielcza nawiewna, dokąd idą nawiewy tutaj na piętrze.
Na pewno tak jest.
Dobra?
Pierwsze tutaj sprawy, mojej prawej nawiewy idą do pierwszych dwóch małych pokoików.
To chodź nam to pokazać.
Tutaj widzimy właśnie pierwszy pokój. Tutaj mamy kolejny pokój. Kolejne dwie rury ze skrzynką. Teraz przejdziemy po kolei tutaj idzie. Aha, przechodzimy do sypialni. W sypialni są kolejne dwie skrzynki rozdzielcze. Dwie rułki, jedna ruła. I jeszcze chyba mamy... I to chyba na tym piętrze już jest... Nie, jeszcze tutaj są dwie.
Jeszcze jest.
Jeszcze, dobrze mówię tak, jeszcze dwie.
Jeszcze nas ten stryszek, nie?
Tutaj tak, jeszcze tutaj strych. Tutaj mamy kolejną skrzynkę rozdzielczą. Dobrze mówię, rozdzielczą?
Rozprężną.
Rozprężną, tak.
Rozprężna, tak. Ok. I tak, tutaj na przykład, na tym przykładzie podamy, skrzynka jest umieszczona w tym miejscu, tak? Czyli w dalszej części pokoju, ponieważ cyrkulacja powietrza odbywa się w ten sposób, że jeżeli tu nawiejemy powietrze, one rozchodzi się stożkowo, tak? Bo anemostat ma kształt taki, że powietrze nam rozchodzi się w ten sposób i wychodzi nam z pomieszczenia tędy. Czyli jeżeli umieścimy w dalszej części pokoju tą skrzynkę rozprężną, to wtedy możemy wywentylować w całe pomieszczenie. Teraz opowiedz nam tutaj, gdzie idą wyciągi na piętrze.
Wyciągi. Tak, pierwszy wyciąg na pewno idzie do garderoby. Tu możemy od razu tutaj przejść. Tutaj go mamy. Tutaj będzie garderoba. I tutaj mamy skrzyneczkę.
I
Ona jest zamontowana tutaj na skosie, tak, wyciągowa, ponieważ po prawej stronie będzie szafa.
będą, tak, meble żeby zabudowane będzie.
Będzie to wszystko tutaj, będzie to wszystko zabudowane, więc nie było takiej możliwości, żeby tam zamontować to na prostym suficie.
Tak jest. Kolejne przechodzą do pralni. Tutaj przechodzi do pralni, tak?
Tu jest pralnia.
Pralnia. Tak samo umiejscowione. I ostatnie trzy przechodzą do łazienki. No i to by była chyba cała skrzynka już by była.
To by było wszystko.
To by było wszystko z tej.
Klient Robert wybrał tutaj rury Spectra 1000 o przekroju FI 75. Jedna taka rura może dostarczyć 30 metrów sześciennych powietrza na godzinę. Te rury posiadają właściwości antybakteryjne i antystatyczne. Ze względu na to, że użyto tutaj w natrysku 150 jonów w warstwie tej natryskowej, która jest w środku rury, użyto 150 jonów srebra oraz miedź i cynk. I producent daje na te rury 30 lat gwarancji. Jesteśmy na strychu, tak? Strych, Robert, tutaj będzie docieplony wełną ile?
15 prawdopodobnie, no 15, tak. No raczej 15.
Prawdopodobnie wełną 15. Co to jest za rura tutaj?
Tutaj mamy 200 rurę Spiro. O, tutaj jest rura wywiewna. Dobrze mówię?
Tak, tu wyrzucamy, będziemy z tą rurą będziemy wyrzucać zużyte powietrze.
Tak, wywiewna.
Ona została wyizolowana.
Watą 60 chyba.
Dokładnie tak.
6 mm.
Tak, 60 wełną 60 mm. Tak.
Wełna, tak.
Co mamy po drugiej stronie? Opowiedz nam.
Po drugiej stronie mamy czerpnię. Tam umiejscowioną w ścianie szczytowej.
Ja tam pójdę, może przejdę, pokażę, żeby wszyscy dobrze widzieli. Tu w ścianie szczytowej jest umieszczona rura.
To będzie.
Ona tutaj jest wyizolowana w środku przez przejście. Ta rura to jest doprowadzająca do skrzynki
Tutaj mamy, to jest rura wywiewnej, wyciągowej, tak.
wyciągowej. Druga rura to do skrzynki nawiewnej i w tym miejscu tutaj będzie stał rekuperator.
Nawiew. Będzie rekuperator. Tak.
No okej. Może tam przejść tylko, przejść dalej tylko i pokaż, dokąd te rury tam prowadzą. Może ja tam przejdę tylko, dobra, i pokażę jeszcze. O. No nie.
Ta rura prowadzi tutaj do skrzynki rozdzielczej wyciągowej. Robert chciał właśnie ze względu na to te skrzynki mieć podwieszone pod sufitem, że zawsze ma dostęp do nich taki, że tą rurę wyjmuje do góry i może zajrzeć, co tam się dzieje w środku za 10 lat, czy wszystko jest ok. No i analogicznie druga rura nawiewna. No to mamy chyba wszystko.